Hejo, tutaj Judyta i Marika i witamy Was w lutowym update'cie czytelniczym. W sumie jest marzec, tak więc akurat to wszystko, co nam się udało gdzieś tam w lutym przeczytać.
Do ostatniego dnia walczyłyśmy.
Tak właśnie. Marika, może y, zaczniesz? Masz więcej?
Dobrze, tak, mogę zacząć. Znaczy, nie wiem, czy mam więcej może sztukowo, ale objętościowo chyba znowu nie.
Tak. No więc będziesz miała więcej o czym opowiadać, tak?
I tak, więc tak się plasuje tutaj mój stosik, plus stosik kamieni, plus jeszcze jedna książka w domyśle w audiobooku, więc może od niej zacznę, jako żebym o niej nie zapomniała.
Szczosik kamień.
Wstawię Wam tutaj zdjęcie, albo zrobi to Judyta. Tak, i jest to książka Anny Haber, To tylko zimowy blues. To jest moje drugie spotkanie z tą e, autorką, e, bo czytałam jeszcze wcześniej e, Zaproś mnie na Pumpkin Latte. To była taka typowo jesienna książka, a ta była właśnie zimowa, ale co ciekawe nie świąteczna, a właśnie opowiadająca o tym takim czasie tej handry e, po e, właśnie grudniu, czyli ten okropny styczeń. E, bardzo mi się podobała. E, jest to taka, no, można powiedzieć, że romans, e, trochę obyczajówka, ale bardziej taka już dla, e, kierowana do doroślejszego widza, bo ten związek jest tam taki bardziej dojrzały, bohaterowie mają około chyba trzydziestu lat. Więc mamy sobie Karolinę, która po nowym roku niemal nie zostaje potrącona przez pana Daniela. Ym, okazuje się, że są sąsiadami yy, i jakby tak właśnie zawiązuje się ta ich yy, relacja, yy, więc tak nie chcę Wam za dużo zdradzać, ale yy, jestem zadowolona już z, właśnie z drugiej książki tej autorki i czekam z niecierpliwością na kolejne. Yy, więc to był taki romans, który mi się podobał w tym miesiącu, bo ja sobie założyłam za cel w lutym przeczytać jak najwięcej romansów i to był błąd. <laughs> Za dużo po prostu, muszę sobie bardziej przemiesz- przemieszać tę tematyk- tematykę książek. E, a więc ym, romanse, które czytałam jako pierwsze w tym miesiącu, to pokażę tutaj dwie części, bo to jakby się tyczy tego samego, e, czyli to nie jest do diabła Love Story Julii Biel. Mm, gdzieś tam wrzucałam recenzję na Instagrama, więc tam też możecie sobie bardziej doczytać. To już jest taki licealny romans. Mamy tutaj Ellę i Jonasza. Ella jest bardzo zamknięta w sobie, nie chce się za bardzo zaprzyjaźniać z nikim, bo ona jest nowa w szkole, więc raczej tak gra zachowawczo, bo jakby wie, że nie zostanie tutaj na dłużej. No i mamy Jonasza, który jest niezwykle nachalny i, i bardzo po-, próbuje jej pokazać, że on będzie tym jej jedynym. No, jakby mi książki Julii Biel nie przypadły zbytnio do gustu, ale wiedziałam, że to jest debiut autorki, więc pomyślałam, że dam jej szansę.
Wtedy jeszcze nie wiedziałaś, że nie przypadły ci do gustu.
Mm, tak, <laughs> znaczy nie no, jakby po tym debiucie, no to już myślałam, bo jeszcze pierwsza część jak Ci mogę, nawet się zaśmiałam, bo tutaj mamy taki humor sarkastyczny, gdzieś tam przepychanki między tymi e, bohaterami.
No.
Bardzo ładne są w ogóle wydane te książki, mają playlisty, więc tam sobie też się nastrajałam je słuchając, e, znaczy czytając te książki.
Mm, więc no, jeszcze pierwsza może mi się tak nawet podobała, że była taka okej, ale druga już totalnie ją pogrążyła, głównie właśnie ze względu na Jonasza, który no, no nie podoba mi się po prostu jako, jako facet. Mm, i była bardzo przewidywalna, a no z poleceń nie tego się spodziewałam. No ale tak jak mówiłam, chciałam dać szansę tej autorce, więc sięgnęłam po kolejną książkę, którą miałyśmy z boksa em, od Strefy Czytacza i to jest e, Be My Ever, właśnie ju-, również Julii Biel. Znowu przepiękna okładka, niestety wnętrze już nie tak <laughs> przepiękne. No może po prostu Julia Biel nie jest dla mnie, o tej książce się nie będę zbytnio rozgadywać, poza tym, że mi się nie podobała. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to odsyłam do naszej poprzedniej recenzji o tej książce. To, to było chyba moje największe rozczarowanie w ogóle do tej pory, bo w tamtym roku chyba też nie czytałam tak złej książki. Tak. E, bardzo dobre książki, które przeczytałam w tym miesiącu, bo o ile e, ten romans e, to tylko zimowy blues był dla mnie fajny po prostu, to to, to były takie zaskoczenia, że po prostu tylko wydzwaniałam do Judyty z, każdą, z każdym fragmentem i się jarałam i, i Judyta już Niemożliwą parę czytała e, w tamtym roku, więc może od niej zacznę. No i wiedziałam, jakby Judycie ufam na tyle jej poleceniom, że wiem, że wiedziałam, że to będzie dobra książka, ale spodziewałam się całkiem czegoś innego, bo nie dość, że po tej pięknej okładce spodziewałam się po prostu cukierkowego e, właśnie romansu licealnego, to dostałam książkę tak głęboką, ale jednocześnie tak lekką. Ona też opowiada o dziewczynie, która jakoś nie jest super w taka w nawiązywaniu przyjaźni, chociaż mam wrażenie, że ona po prostu nie wie, że jej w tym, że, że jej to dosyć łatwo przychodzi, a jakoś po prostu tak nie zwracała wcześniej na to uwagi i ona się po prostu czuje taka zwyczajna i, i to jest jej największy kompleks, że przy niej się ludzie czują normalnie. Mm, tylko że właśnie to w jakiś sposób y, mam wrażenie, że przyciąga ludzi do niej. Mm, no i ona, tutaj też mamy fajne takie połączenia, bo ona bardzo lubi gry komputerowe, z drugiej strony tutaj mamy jeszcze wątki muzyczne, mamy wątki teatralne, więc tak jak fajnie ta autorka opisuje, to jest Emma Mills, opisuje zainteresowania ludzi, to jest w ogóle kosmos. Ja tylko do Judyty miałam, że Boże, ja mam ochotę, nie wiem, pójść na koncert tych, tego zespołu, czy przeczytać ym, Sen nocy letniej Szekspira, bo to jest tak interesująco tutaj napisane. Oczywiście, że mamy tutaj romans, ale on też nie gra pierwszych skrzypiec, bo mam wrażenie, że ważniejsza w tej książce jest przyjaźń. Ym, I no naprawdę, po prostu przecudowna, przeurocza, przezabawna i bardzo, bardzo polecam. To tak bardzo. Nie, nie ma czegoś, co by mi się w tej książce nie podobało, tak na dobrą sprawę. I też super książka tego miesiąca, to jest Cud Miód Malina pani Anety Jadowskiej. Też bardzo ładnie wydana. Tutaj macie takie malinki, ładne, to wam pokażę. I przepiękne ilustracje, bo bodajże pani Magdaleny Babińskiej.
E, I też, o, na przykład mamy tutaj drzewo genealogiczne. O czym ta książka jest? Ta książka jest, to w sumie są opowiadania. I to mnie trochę odstraszało, bo ja tą książkę już u siebie miałam przez rok, bo dostałam ją na urodziny od Popświadomość um, Why So Serious um, właśnie rok temu. No i tak nie bardzo mnie to ciągnęło, że to są opowiadania, bo miałam wrażenie, że się nie wciągnę w historię i w ogóle gdzieś takie osoby schowałam na półce. No ale stwierdziłam, że, że przeczytam i się zakochałam, więc na pewno będę chciała jeszcze więcej gdzieś tam pani Jadowskiej poczytać. A to opowiada o rodzie Koźlaczek, ród czarownic, w których właśnie główną rolę y, mają kobiety. Taki ma- matriarchat to się chyba mówi. Więc faceci tam raczej służą po prostu do tego, żeby y, narobili kolejnych, <laughs> kolejnych córek. No i tutaj mamy właśnie opowiadanka o tym, o tym rodzie, jak gdzieś tam ich przygody, ich poznawanie. W sumie my poznajemy różne gdzieś tam rodzaje magii, jakimi one się parają. Przezabawna w ogóle, to jest tak inteligentny i fajny humor i bardzo mi się tutaj podoba, jak autorka potrafi przejść właśnie z takich humorystycznych historyjek w nagle taki ton bardzo, że o Boże, mamy trupa, wiecie, i mam takie nagle, o matko, jest poważnie, tak? Ale to jednocześnie jest dalej w takim lekkim tonie, że no czyta się to bardzo, bardzo szybciutko. Mało mi, bardzo mi mało koźlaczek, więc proszę o więcej koźlaczek. Tak, to teraz ja będę przekazywać w tym miesiącu Judycie. W marcu to będzie jej T B R, bo po prostu musi, jak się nie zakocha, to powiedziałam, że ją wydziedziczę. Tak, więc mój miesiąc myślę, że jest taki pół na pół, bo mam w sumie trzy książki fajne i trzy książki słabe. Więc myślę, że jestem w miarę ukontentowana. Oddaję Ci mikrofon.
Dobrze. A więc ja w końcu zmęczyłam Płonącego Boga, bo już tę książkę męczyłam niesamowicie.
Bardzo.
Powiedzmy te ostatnie trzysta stron już w miarę mi poszło. Ale tak, no nie wiem, czy trochę za dużo, czy no mówię, fakt, że po prostu w każdej książce powtarza się ten sam motyw i po prostu już miałam dość czytania te, w kółko tego samego.
A mówię, jestem zdziwiona, to już powtórzę, że jakby nie słyszałam nigdy na żadnej recenzji tego zarzutu, więc to mnie ciekawi.
Ale... No, ale no generalnie cała trylogia dość po- pozytywnie oceniam, że tak powiem. Tak mogę powiedzieć.
Ło, siadło.
Siadło, tak. E, po tym, a w sumie przed tym, to też przeczytałam Be My Ever. Jakbyś mi tak udostępniła. Więc no tak jak Marika powiedziała, wiecie, są książki tutaj, bo też y, mogę nawiązać, są książki po prostu słabe, są książki, które wywołują u was furię, takie jak ta, i są książki takie jak która tutaj jedna będzie, które naprawdę chciałam polubić, mogły być dobre i jestem zła, że nie były <laughs> aż tak dobre, jak oczekiwałam.
Tak, bo o tyle tej książce możemy jeszcze powiedzieć, że ona w nas wywołała tyle emocji, że po prostu nie rozumiałyśmy, skąd tyle pozytywnych opinii. Znaczy, no każdy może mieć jakby swoją, ale jakby problem polegał, nasz problem na tym, że nie mogłyśmy znaleźć podobnej opinii do naszej, że naprawdę ciężko znaleźć negatywną opinię. Więc chyba jesteśmy po prostu w mniejszości. No może to my, może my nie mamy gustu.
A więc <laughs> po tym Zabrałam się za cały ten czas z Hani Czaban. Za tą piękną, piękną książkę.
Tak, pięknie wydana.
E, tak, ale e, jeszcze jej nie <laughs> skończyłam.
Debiut.
Bo co jest na sto czterdziestej stronie, ale ma jakieś czterysta.
Na którym jesteś?
Co mogę powiedzieć, że to nie jest książka za bardzo dla mnie, w sensie nie spodziewałam się, że to jest tak bardziej, myślę, dla wieku jedenaście czternaście lat. I no trochę, trochę mi to nie, nie pyka, ale no zobaczymy, może jeszcze skończę kiedyś.
Jakbyś mogła przybliżyć fabułę troszkę.
Ech, no to generalnie mamy tutaj, Jezu, nie pamiętam czy dwieście setny któryś, czy dwieście trzysta któryś, nie pamiętam teraz.
dwieście setny.
Tak, dwieście sto szósty rok i generalnie e, jest wielka burza i po prostu ona się co noc powtarza, że tak jakby, że cały świat stoi w miejscu i co noc jest burza i się niby świat cofa o dwadzieścia cztery godziny. No i mamy tutaj naszą główną bohaterkę, jest bohaterkę Mariolę, która pewnego dnia znajduje kopertę w swoim domu, gdzie właśnie ma tam e, Maria i chyba Karol Berka i się tam właśnie dowiaduje, że są jej rodzice, to jest dla niej, znaczy no podejrzewa, a to jest dla niej zaskoczenie, bo ona wiecznie mieszka ze swoją ciocią i nikt nie pamięta nic sprzed burzy, więc tak jakby nie pamięta, że miała rodziców, ale no właśnie odczuwa głęboką potrzebę poznania prawdy, więc ucieka z domu i no wyrusza na swoją przygodę.
Mhm. No z opowiadania Judyty mi to brzmi bardzo ciekawie, ale może faktycznie po prostu styl pisania jest dla młodszych czytelników, ale warto mieć na uwadze, że autorką jest siedemnastolatka, więc że w ogóle w tym wieku wydała książkę, to już w ogóle gratulujemy.
Hmm.
Ale no nie wiem, czy Judyta będzie podchodzić drugi raz, ja na pewno spróbuję w tym miesiącu.
Zobacz, tak, a więc następną. Co do książek właśnie, <laughs> którymi się rozczarowałyśmy troszkę. A więc mamy Legendę o popiołach i wrzasku.
Bestsellerek.
Tak, czyli ten taki w sumie duży dość e, release w tym miesiącu, myślę, który był. I co by tu powiedzieć, że właśnie chciałam, żeby ona mi się bardziej podobała, chciałam, żeby ona była trochę lepsza, bo naprawdę książka ma potencjał, ale no nie wiem, właśnie tak jak ktoś dobrze dzisiaj napisał, że za bardzo tutaj, wiecie, polityka i ten world building może był dobrze zrobiony, ale bardzo na tym cierpiały postacie, relacje postaci, no romansu to ja tu w ogóle nie czuję. Jak dla mnie zakończenie w ogóle też tak leży, jeśli to ma być cała saga, no bo spoiler, z-, tak, to ma być bardzo długa saga, a no jest tutaj ktoś zabity i no nie wiem, jak z tego mają się wykaraskać.
Tak, bo to jest pierwsza część sagi.
I no ponieważ tak.
Ale to też możesz o fabułę trochę wejść.
Y, a więc mamy tutaj, no można powiedzieć, że takie trzy główne perspektywy, jeszcze z doskoku czasem e, chyba z trzy różne postacie się czasem pojawiają, że mają swoją perspektywę. E, no to generalnie mamy tutaj też taką historię trochę północ-południe, więc na północy mamy Antoinette, która jest tam jakąś tam służką, nie pamiętam jak to się dokładnie nazywało, e, w, na dworze w jakimś, no coś ten deseń, na jakimś tam państwie, już nie pamiętam jakim.
Pokojową taką.
No i generalnie mamy króla i mamy arcyksięcia, który niby powinien być królem, bo jest taka tradycja, że pierworodny syn dostaje magię i on zostaje królem, ale tutaj magię dostał młodszy syn, więc no teoretycznie ten powinien, wiecie, zostać królem, bo ma magię, ale ten jest starszy, więc starszy został królem, tamten jest taki trochę pośmiewiskiem, że tak powiem, dworu.
I właśnie Antoinette jest proszona e, pewnego dnia, żeby została ochmistrzynią, czyli tam e, taką no, główną, że tak powiem, służącą tego księcia, ma zarządzać jego służbą. I się gdzieś tam potem dowiaduje nagle, że jest też specjalne, że ma w sobie pewną magię. Natomiast na południu mamy dwie siostry, mamy tutaj też następczynię tronu Reinę i jej młodszą, nie wiem w sumie czy to jest ona, tak pokazałam.
To znaczy to są siostry, nie?
E, aha, tak?
Tutaj na okładce. Tak, tak. To jest, no, że to są siostry.
Nie wynikałoby mi tak z opisu postaci, ale no dobrze, a więc mamy Reinę i mamy jej młodszą siostrę Rosemary. I no Reina jest taka, wiecie, poważna.
Tak mi się wydaje. <laughs> Tak mi się wydaje.
<laughs> Reina jest taka, wiecie, dość poważna, się w sumie troszkę w ojca wdaje, bo no wiadomo, ma być następczynią tronu i tak dalej, i tak dalej. A natomiast jej młodsza siostra ma siostrze, <laughs> młodsza siostra ma siostrze, tak, ma za złe, że jest taka, wiecie, w ogóle niezabawna, że psuje wszystko, wiecie, ona e, lekcje łucznictwa tam potajemnie od jej narzeczonego pobiera i tak dalej, taka dość bardziej rozrywkowa.
Za złe?
Ale nagle e, ich ojciec umiera. Tutaj też ważne, w sumie okazuje się nie aż takie ważne, ale generalnie Rosemary ma dar wieszczenia, że czasami widzi po prostu to, co ma się zdarzyć i właśnie któregoś wieczoru wpada do e, pokoju starszej siostry, mówi, że ojciec nie żyje, przychodzą nas zabić, więc muszą uciekać z królestwa i się dalej akcja dzieje.
Jak powiedziałaś właśnie, że tutaj się mm, dowiadujesz, że ta ma właśnie wieszczenie, ta ma jakąś magię, to to jest też zarzut, który usłyszałam o tej książce, że niefajne jest to, jak w, u wszystkich bohaterów się okazuje, że są kimś więcej niż na początku.
Znaczy, powiem ci, że mi to by nie przeszkadzało, ale generalnie nie, właśnie, że nie jest magia taka wyjaśniona, no oni są tu niby wszyscy nowi do magii, bo tutaj w ogóle na południu magia jest zakazana, tępią czarownice i tak dalej.
Mhm.
Więc no, nie wiedzą za bardzo o tym, ale no północ, południe to w ogóle dwa różne światy, że magia działa całkiem inaczej i nie jest to wyjaśnione, w jaki sposób w ogóle to się ma do siebie.
Tu macie też mapkę właśnie też.
Ale no, to nie jest recenzja tej <laughs> książki, bo za dużo by mi zeszło, jakbym miała mówić.
Nie. Też jest bardzo ładnie wydana. No ja jeszcze nie czytałam, ale też mam gdzieś tam zamiar.
Tak.
To też właśnie mam gdzieś z tyłu głowy, że to jest dopiero druga książka bestsellerek. To też są dosyć młode dziewczyny, bodajże w moim wieku. No i jakby napisać, wiecie, sagę fantasy to też nie jest takie proste, ale no zobaczymy, jak przeczytam.
Więc no, taka średnia. A i żeby to przegryźć, że tak powiem, to <laughs> przeczytałam sobie w sumie, nie wiem czy nie tego samego dnia.
Ten sam dzień...
Tego samego dnia zaczęłam. Perfect on Paper, Sophie Gonzalez.
I one wyszły tego samego dnia.
Tak, a no widzisz, no to się bardzo ładnie złożyło.
Cię panie!
Jezus Maria. Tak, no i to generalnie opowiada historię Darcy, która jest córką nauczycielki w szkole, więc dość długo, że tam powiem, przesiaduje tam po godzinach i tak się jej w sumie zrodził pewien pomysł, że będzie udzielała porad sercowych swoim kolegom i koleżankom właśnie w taki sposób, że będą oni wrzucać jej listy do szafki numer osiemdziesiąt dziewięć, do której ona gdzieś tam ukradła kody, a ona będzie im odpisywać po prostu na e-maila. I tak sobie no, lubi pomagać ludziom i interesuje się tym tematem bardzo, wiecie, tam robi researche i tak dalej, różne tam guru ogląda na YouTubie.
Czyli tak z nudów, tak? Okej.
No, y, tylko że pewnego dnia, jak sobie właśnie wyciąga listy z szafki, zaskakuje ją e, Aleksander, którego nazwiska tam, nie wiem, to jakieś po prostu nie mieszało to, bo mówię do niego po nazwisku, ale generalnie na imię ma Aleksander, więc tak będziemy do niego mówić. I on w sumie, e, tak można by powiedzieć, troszkę ją szantażuje, że on nikomu nic nie powie, ale w zamian ona pomoga, e, pomoże mu odzyskać swoją byłą dziewczynę.
Więc w sumie niby taka oklepana.
Tak.
Y...
No, ale właśnie tu było o tyle ciekawe, że Darcy jest tutaj szalenie zakochana w swojej najlepszej przyjaciółce, która e, no niestety <laughs> nie odwzajemnia tych uczuć i się zakochuje w kimś innym, więc e, Darcy też tutaj ma historię, że tak powiem, mieszania troszkę z tą przyjaciółką, bo o list, wiecie, listownie, że tak powiem, porady złe troszkę specjalnie dawała.
O. O nie.
Tak, ale w międzyczasie właśnie tutaj się rodzi uczucie pomiędzy nią i Aleksandrem, więc wiecie, jest to <laughs> bardzo ciekawa, bardzo też właśnie porusza tutaj, ta książka w ogóle była napisana, z tego zresztą, że autorka w poprzedniej książce napisała o osobie właśnie, która była bi i była z osobą płci przeciwnej e, i dostała za to bardzo duży hejt i uznała, że nie, <laughs> tak nie będzie, więc napisała całą książkę o tym temacie właśnie.
Mhm. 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 Super.
Tak właśnie, żeby walczyć troszkę z tą e, bifobią.
Właśnie fajnie, bo to już jest któraś książka, bo w tej mamy wątek queerowy, w Niemożliwej parze też mamy um, homoseksualną parę i nie wiem, czy, czy gdzieś tutaj jeszcze, no w Be My Ever było wspomniane gdzieś tam o jakiejś takiej parze.
Jak cię mogę?
Jak cię mogę, nie wiem, czy w Legendzie o Popiele i Wrzasku coś już takiego było, czy będzie.
Nie.
A więc Judy, twój plan na ten miesiąc to?
E, Ciut Miód Malina.
Proszę bardzo, przytul!
Tak, potem nie wiem, może... Może Outpost, albo nie wiem, co my tam jeszcze mamy na półkach, co ja takiego chciałam.
Mamy bardzo dużo nowych książek, bardzo.
No właśnie.
Mamy teraz takie na topie These Violent Delights chociażby, tak.
O właśnie, These Violent Lies, no na pewno w tym miesiącu jeszcze, no.
Więc no, myślę, że będziemy sobie pewnie, tak jak tutaj Judyta powiedziała, przegryzać jakąś grubszą książkę, znaczy z taką cięższego tematów, jak, jakimiś takimi troszkę bardziej może młodzieżówkami. No ja myślę, że na ten miesiąc sobie wezmę te tłuścioszki, znaczy no jednego tłuścioszka w sumie. Będę teraz zaczynać na pewno Lopif, a później wezmę się za cały ten czas. No i w sumie Perfect on Paper chyba też już mogę przytulić. <laughs> Tak więc to jest mój, mój taki mini T B R na ten miesiąc, bo na pewno jakby, znaczy mam nadzieję, że mi się uda gdzieś tam więcej przeczytać. Mm, tak, bo jeszcze zmuszam Judytę teraz do pojechania ze mną na targi książek w Poznaniu, yy, więc być może przywieziemy kolejną stertę. Yy, a nie wiem, co bym tutaj jeszcze wam mogła ciekawego <laughs> opowiedzieć.
Co może być ciekawego? Nie wiem, czy może wiecie o jakichś ciekawych książkach, które nadchodzą właśnie niedługo, będą miały swoją premierę, bo w sumie nie wiem, czy na pewno na coś czekamy w marcu, ale jeszcze nie wiem na co.
Tak, my to tak wiecie, jak widzimy, po prostu pojawia się, ładujemy do koszyka, po czym zapominamy o tych starych książkach biednych, już tyle mamy w kolejce, no biedna Addie LaRue nawet się nie doczekała jeszcze zakupu, <laughs> więc musimy to nadrobić.
<laughs> Tak. No, niestety.
No, staramy się, czytamy i tak bardzo, bardzo dużo, więc się staramy, ale tak jak Judyta mówi, dajcie znać w komentarzach, e, może przeczytam jakąś książkę z waszego polecenia na przykład, e, bardzo, bardzo chętnie.
E, chociaż widzę, że to się ostatnio źle kończyło tutaj z tymi polecajkami, ale zaufamy Wam, tak? E, więc dajcie znać w komentarzach e, i mamy nadzieję, że podobają Wam się tutaj też takie treści książkowe. Wiemy, że jakby jesteście tutaj głównie dla Harry'ego Pottera, e, ale no Harry Potter już nie wychodzi w książkach, <laughs> więc show sorry. No, a na dzisiaj Wam bardzo dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!